Kochani, w kolejnym filmiku dzisiaj powiem o profilaktyce, ponieważ koronawirus jest, są czasy epidemii. Nie chcę się wypowiadać na temat tego, co uważam, czy koronawirus istnieje, czy jest zagrożeniem, czy nie. Każdy ma różne zdanie na ten temat i nie mi to oceniać, nie mi to ogłaszać. Jeśli masz oczy otwarte, to widzisz. Jeśli zaś nie, to, to masz nie widzieć na razie. Natomiast chcę powiedzieć o profilaktyce. Chcę Ci zadać pytanie, dlaczego teraz dopiero dbamy o bezpieczeństwo własne siebie, nawzajem pomagamy sobie w momencie zagrożenia. Dbamy o higienę. Jesteśmy razem. Dlaczego w momencie zagrożenia dopiero to robimy? Dlaczego nie jest to naturalne bycie razem? Dlaczego trudno nam wytrzymać w domu pod jednym dachem? Czy aby takie zagrożenia nie są nauczycielem dla nas? Nauczycielem, by zbudować nową świadomość zbiorową. Ale to od ciebie, ode mnie musi się wyłonić pierwsza cegiełka zmiany siebie, swojego życia. To na tyle. Ja Cię zostawiam z tym tematem do przemyślenia w własnym zakresie i do zobaczenia w następnym. Jeśli Ci się podobał ten filmik lub inny, subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Pa!